Na Of is dat de juiste keer dat ik iets ga gaan? Hoezo kijk ik er hier anything ik O, dziwne. Co tam będę tam robić, ciekawe? Janusz, czego? I co robisz? Kopię, nie widzisz? kopę co nie mogę? W ogródku. O, A co ty tam takiego kopiesz? Bo się bardzo zaciekawiłem. A gówno se kopę, no. Po ty się w te swoje sprawy wpierdzielasz. Gówno ci do tego. Na pewno coś knuje. Idę zobaczyć. A ale... no po co się usiadł? No, przyszedłem, bo, bo ty na takiego zmartwionego wyglądasz, Janusz. I mi smutno, że tobie smutno. Młody. Jak byś mógł mi pomóc, to byś mi pomógł, ale nie, nie pomożesz. Bo żebym się coś zgubił i się szukał. Nie mogę znaleźć, kurwa. Żebym se... No, no, to żeś chcę. A żebym się zgubił, zakopałem przed zimą, żeby mi ten skorwesel nie zajebał flaszkę na podwórko i nie pamiętam kurwa jeno, wszędzie przejebałem, całe podwórko, zobacz, najebałem dziur i nie ma. O, to rzeczywiście, a, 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 a ile zakopałeś? No, litra. O, no to już nie są tanie rzeczy, a pod trampoliną patrzyłeś? Patrzyłem kurwa. No nie ma. Hmm. A na pewno zakopałeś? Młody nie się jak kupię jestem hmm. o, Może gdzieś tutaj Nic tu nie ma Ja się mam młody już się chyba Poddaję, pierdolę to Nikt się tego kurwa, nie znajdzie A tego miałem ochotę I mi się przypomniało O biedny Janusz Kurczę, Janu, ja mam pomysł. Znam taką inną osobę, co nam pomoże? Ja. Co nam pomoże? Jaka osoba? O kim to mówisz? W sumie, to nie powinienem tego robić, Janu, dla ciebie, ale tak widzę, jak jesteś smutny, no to ci pomogę. No, czekaj, czekaj, czekaj Słyszę. ono, ono, nie, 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 To ten Co Billy. dziwolą Robi. Co nie, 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 pomoże. No nie, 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 Mniam, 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 mniam. Oh. No dobra, mniam, mniam! I co teraz? E, e, mniam, mniem. E. Wiesz co, byli Zawołałem cię, bo mam taką sprawę e, z Januszem. To znaczy, Janusz ma. E, musimy coś znaleźć. E. E, mniam, mniam. E, mniam. Mniam, mniam, Ja byłem, a ty Janusz? Co miałem? To ja chorwa? Co no mówi ja? To byś grzeźny w tym roku. A to chorwa święty Mikołaj jest, no pojebało go. Mia, miał, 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 Eee, Okej. Okay. Billy mówi, że koniec pierdolenia. I jak chce, żebyśmy znaleźli jego flachę, to pół dla niego. A jak nie, to, to sam weźmie całą. Co chorwa całą? A skąd wiesz, że, że flachę ma znaleźć, co? Coś ty mu młody nagadał. Nie. Jak to nic jak wie, korwa? Bo Bill się ostatnio siódmy umysł aktywował. I teraz umie wszystko, prawda byli? Nie. Dobra nie będzie. Bo się mi się sam zaciekawił. Jak oni wyniuwa? Ale przemknął, tylko wygląda na, na specjalistę. Hmm. Mniem niem. Mniem niem Ja ja, Czy no A gdzie była? Mnie. Mówi, że była schowana w grylu, a nie zakopana. Czy no kurwa, rzeczywiście, że się przecież na wiosnę na pierwszego gryla zostawił. Jak się gryla tworzy, to będzie flacha. No i jest. Dobra, kurwa, dawaj. No to panowie, w razie zapraszam do, do środeczka. Mamy tu wszystko co potrzeba. Proszę bardzo, proszę bardzo. No dobra, no to co, no, no, no to Proszę bardzo. O, proszę. Jajem, jajem. Jajem, jajem, jajem. Eee, to jajem, Mówi, masz do pełna. Po litra od razu? Sen. No jak tu się mówi zdrowie na budowie! No to no, no to zdrówko! Nium, miem, niep. Dam, niam, dnia. nie dnia, no i poszedł, pół litra ale świnia z niego. No, chyba ją się siódmy umysł do kożały odblokował, prawie jak rychu. O, dobry zawodnik, Mój nie ma co, dobra dawaj na drugą nogę. No ale co na nogę? Polewaj. No ale przecież to ty masz flachę i ty polewałeś. O nie! Ta żywla kurwa, wychujał pierdolony, żebym ci zaufał. Myślałem, że on już normalny, za Zawsze kurwa coś zajebie. Co ja te, kurwa... Zlewki pił? Wypierdalej do mycia, bo już on kurwa dość! Hej, ale ja jestem już duży i trzeba było flachy sobie... Ja, to... Kurwa, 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 bo zaraz ci kierę wezmę. To cię styści, już! I krem się kurwa poleje. Tak.